Cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Dawidok i dzisiaj y, wam pokażę, jak zrobić drzwi do windy. Mechanizm jest dość długi, ale zobaczcie, jak to działa. Działa to w ten sposób, jak wejście do mojej windy. Po prostu nachodzimy na pół płytki, drzwi się otwierają. Więc aby, y, wy, aby wybudować y, właśnie takie drzwi, y, potrzebujemy różnych materiałów. Po pierwsze to musimy mieć dobre miejsce, żeby to zbudować, bo ponieważ bez dobrej miejscówki nie zmieści nam się cały mechanizm. Zacznijmy od tego, że weźmiemy potrzebne nam materiały. Blok, który będzie materiałem głównym. Y, oczywiście, jak to zawsze, lepki piston, y, y, redstone, y, redstone'owy repeater y, y, i co jeszcze? Co jeszcze? O, i jeszcze jakakolwiek płytka naciskowa. No to zacznijmy od tego, że sobie wyłączę deszcz, bo mi troszeczkę przeszkadza. O, wyłączę.
Nie wrócę.
No, e, zacznijmy od tego, że zrobimy trzy lepkie tłoki. Oczywiście ilość tych lepkich tłoków jest e, dowolna, ale musi być między nimi e, dwa klocki odstępu, żeby to e, ładnie wyglą- ładniej wyglądało. Więc tak, no wygląda to niby normalnie. Ups, nie, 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 źle wam mówię. O, właściwie to e, tak musimy to zrobić. E, I teraz jak już to mamy, to robimy dwa klocki odstępu, kładziemy trzy klocki, trzy klocki materiału, które wybraliśmy. A potem to rozwalamy i za tym miejscem, gdzie został nam dirt, tam kładziemy jeszcze trzy pistony i jeszcze raz kładziemy ten materiał. No i mamy już tu gotowe tak jakby takie przejście. No i teraz e, tutaj e, w środkowym pistonie dajemy dwa klocki. I tutaj właśnie w tym e, w rogu tych dwóch klocków dajemy kolejne dwa klocki. No i e, na nich dajemy repeater w stronę tych dwóch klocków wyżej.
I na, i na tych y, y, bloczkach wyżej kładziemy kolejny repeater w stronę y, pistona i, y, poła-, i połącz, i kładziemy za nim redstone. Niżej też tak. Niż, niżej tak też tak. A pod spodem musimy położyć dwa, e, dwa, e, pociągnąć taki kabel z czerwonego proszku. Będzie on wyglądać w ten sposób. Z drugiej strony zrobimy to od innego etapu. Będzie to łatwiej.
Branie, że oni się pocą, kiedy biegają.
Ups. Kładziemy.
A teraz pada deszcz?
No.
Jak to tutaj?
No i mamy już tu mechanizm, no i co? No i nic, no i nic się nie dzieje, przechodzimy przez to, no i nic się nie dzieje. No i teraz robimy dwie dziury, e, robimy dziury na dwie klocki, na dwa klocki po obu stronach. Wygłębiamy też na dwa klocki, wygłębiamy to. No i po obu stronach kładziemy redstone na samym, na samym dole tych y, dwóch dziur. Y, oczywiście teraz, no i co teraz musimy zrobić? No, musimy teraz połączyć nasze mechanizmy z tymi właśnie, no, em, czerwonymi proszkami. Ale jeszcze trzeba coś e, zrobić. To jest tak, to jest e, przemiana, to jest e, zmiana em, energii. Ona nam właśnie tak powoduje, że pistony zamiast być za, odsunięte są zasunięte, a jak na przykład przełożymy jakąś dźwignię, to te pistony się odsuwają i mamy to już i możemy gdzieś tam przejść. Tutaj właśnie teraz musimy, to jest dość skomplikowany mechanizm, właściwie to nie musimy nic tu. Oczywiście jeśli chcemy, żeby była, żeby ten mechanizm był szybszy, to musi, musi być, nie może być spowolniony repeater. Jak repeatery będą spowolnione, wszystkie oczywiście, to wtedy będzie to wolniej działać, a we wniosku czego będziemy troszeczkę czekać na to, aż nam się załączy. Ja tu jest.
No. I po obu stronach musimy to zrobić, bo inaczej... O, oczywiście tutaj muszę wam pokazać pewien trik, który zastosowałem tam. O! W ten sposób to trzeba zastosować.
Wszystko ja nie.
Ja się na ciebie nie będę patrzył, ja sobie wiem.
Chyba w hotelu będę.
O!
Dobra? Gdzie masz piątki?
I teraz możemy to zakryć.
To ja
Jedz tego hamburgera, Dawid. Ala!
Przepraszam, bo musiałem zrobić krótką przerwę, bo mi tu troszeczkę przeszkadzali.
Słodkiego od babci.
Dobra. Teraz tę dziurkę musimy zamurować, jeśli to już mamy podłączone. Oczywiście te, te jeszcze y, y, obie dziurki możemy już zamurować.
Czekolada.
I teraz właśnie y, po drugiej stronie musimy też wykopać taki tunelik.
Na tata, na walentynki mogę zabrać
Niby tunelik. No tunelik taki to jest niby. Taki ala tunelik.
do
No i kopiemy, kopiemy, kopiemy. Ups, y, rozwaliłem bloczek.
Dobrze? No to zielonego?
Ups, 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 ups.
Zielonego? Zielonego?
Ze złej strony to zrobiłem. Z drugiej strony muszę to.
Zielonego? Ja wziąłem z zielonego.
Muszę z drugiej strony.
Bo ja mam... No to są...
Ups, rozwaliłem sobie. I teraz będzie... No, em, mechanizm dość długo się robi, ale mówię wam, e, bardzo e, przydatny mechanizm. No i co? No i już gotowe, no. No i kładziemy te półpłytki tutaj. Down. Coś tam chyba źle zrobiłem. A, tu problem. No, nie zauważyłem tego, że tam nie dobudowałem. Teraz powinno już działać mi poprawnie.
Ona zrobiła tak.
Tu obie i tu obie. No i brama gotowa. No to do zobaczenia wszystkim ponownie w kolejnym poradniku z Minecraft. Pa!